Cześć, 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 witam moi kochani. Jesteście na kanale Zrobiono Ręcznie OLM, z Wami Lena jak zwykle i serdecznie witam Was po raz kolejny. Lubię przerabiać różne rzeczy, daję nowe życie starym, znudzonym rzeczom i otwieram ich w zupełnie innej odsłonie. Tym razem chcę pokazać Wam kolejny projekt, który wymyśliłam właśnie dla spodni. Chcę tylko powiedzieć, że nie jestem profesjonalistą. Jeżeli ktoś czeka na porady fachowe, krawieckie, to nie u mnie. Nie, ja jestem artystka i ja przekazuję Wam swoje projekty artystyczne, jak można zrobić najłatwiej, jak tylko się da. I ja to właśnie robię, korzystając ze swojego doświadczenia życiowego, swoich nawyków i robię to niefachowo. Nie, nie, nie. Natomiast moje rzeczy są niepowtarzalne, więc są w jedynym wydaniu i na pewno, jeżeli ktoś z Was postanowi zrobić coś takiego, to i tak będą się różnić, to przecież rzecz oczywista. No a teraz co chcę Wam powiedzieć, że przygotowałam takie spodnie, pokazywałam Wam w jednym z moich filmików ostatnim o zakupach, które zrobiłam. Tam kupiłam właśnie dżinsy różowe, różową bluzeczkę, która już jest zmieniona, jest na mnie. Właśnie te błękitne spodnie. To są Kanda, komfort, bawełniany, kolor błękit, no piękny kolor. Niby nic nadzwyczajnego, dwie kieszonki, lekko się ciągną. I do tego kupiłam właśnie, w lumpeksie znalazłam tą koszulkę, ale na pewno nie będzie to w tym zestawie. Lecz nie różnią się kolorystycznie i o to chodzi. I moim zamiarem, dziewczyny, dzisiaj odmienić te spodnie i wykorzystać tego pięknego mopsa, który tu jest. A właśnie tutaj napisana policja, oddział policyjny New Yorku na odstrzał mopsa, czyli poszukiwany jest złodziej prawdopodobnie i tego złodzieja dzisiaj umieścimy na tych spodniach. Lubię takie przeróbki, pokazuję Wam kolejny raz, jeżeli ktoś chce skorzystać, jedziemy, moje kochane. Więc to są dżinsy, które dzisiaj odmienimy, zrobimy ekskluzywne, niepowtarzalne. Po to była mi potrzebna ta koszulka, która kolorystycznie pasuje. Nie musi być ten sam kolor, możecie wybrać co chcecie. Mi spodobał się ten właśnie piękny chuligan, który jest poszukiwany przez nowojorską policję i on dzisiaj wyląduje na moich spodniach. Co dla tego trzeba zrobić? No, trzeba wyciąć tą aplikację pierwsze. I ja to zaraz zrobię.
Tak jak powtarzam, nigdy się nie boję, bo przecież wyrzucamy niekiedy te rzeczy, więc no zepsuć, no co tu można zepsuć? Wycinamy tak mniej więcej na razie ten sam obrazek, później oczywiście podkorygujemy go, ale nigdy nie boję się tego zrobić, bo zawsze można wykorzystać, jak nie w tym projekcie, to w innym. Jeżeli coś wytniecie i Wam się nie spodoba, no to zostawicie go do następnej okazji. Ja generalnie takie rzeczy nie boję się robić, więc wycinam tego moksika pięknego, tak jak leci, tak o, byle jak, to już nam niepotrzebne. I mamy taką piękną aplikację, która wyląduje na tych spodniach. Tego chuligana pomieścimy tutaj, gdzieś w okolicach kolana, już tak sprawdzałam mniej więcej, gdzie by to było. I teraz tak, żeby to zrobić, to właśnie dziewczyna mi tutaj dobre pytanie dała, dziękuję za pytanie. No i odpowiadam przy okazji, że jeżeli spodnie są dosyć szerokie, tak jak niektóre przerabiam bez rozcięcia, bo na tyle wysokie, że z góry, jeżeli wszywam coś, to jestem w stanie to zszyć i mi to nie przeszkadza. Natomiast jeżeli są wąskie, to bez rozprucia, rozcięcia jednej ze stron zrobić tego nie ma jak. Dlatego teraz się zastanowimy, którą stronę, albo przyśrodkową, albo zewnętrzną trzeba rozciąć, żeby przyszyć właśnie tą aplikację. No, zastanawiam się. Więc zdecydowałam, że przyśrodkowy szew nie będę rozcinać, rozpruję dzisiaj, tak chcę. Chociaż jest podwójny, roboty będzie więcej, ale nie chcę ich zrobić jeszcze mniejsze, więc nie, ja zrobię tak, a poza tym nie fakt, że ten most będzie trochę właśnie tutaj na środku z tyłu zachodzić, więc mi by się przydało, żeby ta strona była w całości. Wy patrzcie po sobie, to zależy od aplikacji, od kształtu tej aplikacji, od rozmiaru waszych spodni, od szerokości nogawek, czyli zależy, jakie możliwości macie. No i pierwsze co chcę, to rozpruję właśnie długość całą, tak jak jest, muszę odpiąć i później rozpruć, i później rozpruję szew przyśrodkowy. No, jedna strona rozpruta, nie rozcięta, dziewczyny, rozpruta. Co prawda trwało to dosyć długo, bo szew był potrójny, Jeszcze overlock do tego, no i długo zeszło mi. To jest na wideo, jak Wam pokazuję, to tak czasami raz, dwa i tyle. Chyba że mam takie przeróbki, które trwają 10-15 minut. No ale nie tym razem, ponieważ teraz prucie zabrało mi dużo czasu. Trudno, jest rozpruta. Na razie jedną nogawkę, bo na drugą nie mam koncepcji. Bo jak mi przyjdzie coś, nie wiem, może jakieś tu łatki zrobić albo jeszcze coś, to rozpruję drugą część. Na razie rozpruwam do położenia właśnie tej aplikacji, tego chuligana, naszego mopsa, który jest poszukiwany. On taka mordka niewiniątko, ale chyba skoro go policja poszukuje nowojorska, to chyba niezły gagatek, tak myślę. No i tego właśnie mopsa my położymy gdzieś, tak sobie już umyśliłam, że to będzie gdzieś w okolicach kolana, mniej więcej tak. I położę go, tak jak zwykle mówię, aplikację, żeby nie była zbyt przyśrodkowo, bo nie będzie ładniej. To bardziej kładę na zewnątrz, żeby ona była na kolanie, najwyżej trochę na tylną stronę może przejść. Wtedy wygląda lepiej. No i tutaj zaznaczę linię, przypnę go. Zaraz później to, co zbędne, to powycinam. Ale na razie tylko przypinam, żeby mi się nie ruszał. Zobaczę, czy w tym miejscu będzie dobrze. Też. Tutaj bym chyba myślałam to wyrównać, bo taki krzyw, czy zostawić krzywe? No nie wiem, zastanawiam się. Może faktycznie, a może i nie, może odwrotnie w ten sposób zrobimy. O tak. O tak. No, równe nie musi być kwadratowo, możecie nawet jakikolwiek kształt. To jest proces twórczy, wasza fantazja, jak się włączy, jak wam da jakieś wskazówki, to tak zrobicie. No i przypnę tutaj, zaraz sprawdzę, zobaczę, jak będzie wyglądać, czy dobrze przypięłam. Przyszpilkowałam ten obrazek tego chuligana na deskę poszukiwania. Już jest na tym miejscu i teraz co zrobimy, to tylko wsiadamy na maszynie i przeszyję dookoła, żeby to się było na miejscu szyję. Obrazek jest osadzony na miejsce, którym być. Zostawiłam tu takie coś, bo nie chciałam zygzakiem szyć, więc zostawiłam to. Chcę, żeby było właśnie z tym końcem niewykończonym. I tu jedyne, co chcę powiedzieć, zawsze tak robię, bo aplikacja, żeby ona była na miejscu i się nie ruszała, to w jedynym miejscu tu po środku przyszyłam, żeby ona się nie chodziła nam na spodniach. Tylko jeden szew w środku i to wszystko.
I teraz zobaczcie, i co? No to trzeba wyciąć, bo nadmiar nam niepotrzebny i już aplikacja będzie na miejscu, a za chwilę pomyślę, czy zostawię tak jak jest, czy przejdę do kolejnej nogawki. Na to potrzebuję chwilę zastanawiania się, no i wtedy zadecyduję, czy te spodnie zostawię tak jak jest, czy zrobię jeszcze jakąś dekorację z drugiej strony. Musiałabym wtedy rozpruć, ale to za chwilę. Na razie wygląda to w ten sposób. Tutaj z tyłu, na tej nogawce, gdzie ten nasz mops, zrobiłam z resztek, jak zwykle nie wyrzuciłam, takie ozdoby, takie schodki mi wyszły. A z tej strony, ponieważ nie chcę rozpruwać, bo to jest długo i skomplikowane, nie chcę. Więc ja sobie wymyśliła, że tutaj na boku zrobię taką też, na wierzch położę taką jak gdyby łatkę, taką w kształcie strzałki i przeszyję to przez górę. Dziewczyny, oczywiście, jakbym chciała gdzieś tutaj na kolanie szyć, to byłoby to niemożliwe. Musiałabym rozpruć całe spodnie, ale ponieważ jest wysoko, to ja przez górę jestem w stanie to przyszyć. Dlatego podstawa tylko musi być ładnie przyszpilkowane, żeby kiedy będziemy wkładać pod maszynę, żeby to się nam nie przestawiało i było fajnie przypilkowane. Więc przypilkowałam to dosyć, dosyć gęsto, tak jak widzicie. I teraz to przeszyję przez górę od pasa. Przyszyłam. I teraz jak końce trochę tak pociągniemy, bo tak jak mówię, że te koszulki mają to do siebie, że fajnie się rozciągają i nie siepią się i z tej strony, to ten nasz obrazek, ta aplikacja nabiera jak gdyby kształtu 3D. Jest przestrzenna, nie po prostu przyłożona i przyszyta, tylko nabiera takiego objętości. I o to właśnie chodzi. Ładnie to wygląda.
Porozciągamy. No, widzimy, tak? A jak już się wypierze, to będzie jeszcze lepiej wyglądać. I to wszystko. Więcej z tej strony robić nic nie będę. Jedynie co, to chyba jeszcze po środku przyszyję właśnie tą różową nitką. Dlaczego wybrałam różowe nicie? Ponieważ tutaj jest właśnie róż. I dlatego ta właśnie moja aplikacja też przyszyta różową nicią i tutaj jest różowa. I chyba po środku jeszcze zrobię, żeby ona się nie motała, będzie lepiej leżeć. Po środku zygzakiem przyszyłam tutaj po samym środku szwa i tak lepiej mi się podoba. Ona teraz siedzi na miejscu, nabrała swojej objętości, więcej nic nie chcę z tej strony robić. I to co teraz, co nam zostaje? Więc tak, tutaj na boku jest taka strzałeczka, tu z przodu ten chuligan mops, z tyłu zrobiłam trochę tych pasków z resztek, no i to tyle. I teraz jeżeli żadnych aplikacji więcej nie będę szyć, a prawdopodobnie już nie będę szyć, bo nie chcę, to można zszyć środek. I środek szyję tak jak jest na zewnątrz. Tylko teraz muszę nić właśnie niebieską poszukać i to zrobić. Zaraz zrobimy. Zszyłam ten szew normalnie na lewą stronę. Położyłam zygzak, no bo nie mam overlocka, położyłam zygzak i teraz zobaczymy na tą stronę. No i tak jak tutaj było, to jeszcze tutaj na zewnątrz było przyszyte jeszcze raz. Ale tego robić nie będę, bo szew jest ok. Jedynie co w kroku tutaj muszę poprawić, właśnie jeszcze raz, przyszyć po prostu po tej linii, przyszyć jeszcze raz, żeby wykończyć ładnie ten szew. Spodnie 98% bawełna, 2% elastan, rozmiar 46 europejski. No ok. Spodnie skończone. Zaraz tylko odprasuję, usunę nicie, gdzie zostały i pokażę, jak wyglądają. Tak wygląda ta nasza aplikacja za chwilę.
Spodnie skończone, pokażę, jak wyglądają na mnie. No a ja jak zwykle chcę podziękować Wam, że byliście ze mną do końca, że oglądacie moje wideo. Subskrybujcie, wstawiajcie lajki. Dziękuję Wam z góry za to, że jesteście aktywni. Piszcie komentarze, odpowiadam na wszystkie Wasze zapytania na pewno i czekam naszych kolejnych spotkań. A ja życzę Wam z całego serca dużo zdrowia, pomyślności, realizowania wszystkich Waszych postanowień i marzeń. A ja z niecierpliwością czekam na następne nasze spotkania i przygotuję dla Was coś bardzo fajnego. Pa, pa.